Dobra, kopiemy w tą stronę, jest węgiel, jest żelazo. Jest! Wow! Chłopie, przecież by tego nie znalazł! Gdzie się pojawi, czy przeżyję tą krótką wyprawę? Powiem wam, że jest to po prostu niesamowite. Mianowicie to, co wy robicie, w sensie wy jesteście niesamowici, bo pod poprzednim odcinkiem nie dość, że jest 2000 komentarzy, to prawie 8,5 tysiąca łapek w górę. Wow! No i druga niesamowita sprawa, to już jest czwarty odcinek z rzędu i żyję 4 dni na hardkorze. To też jest coś niezwykłego. Wydaje mi się, że na jakąś pochwałę zasłużyłem, to już długo żyję, naprawdę. W każdym razie, jeżeli jutro chcecie kolejny odcinek z hardcora, to zostawcie łapeczkę w górę i jeżeli takich łapek będzie 4000, to taki odcinek po prostu się pojawi. I teraz niestety musimy przejść do bardzo przykrej rzeczy, która się zdarzyła. Już wam wszystko tłumaczę. Jest to, znaczy przykre może troszkę dla mnie. Co się stało, moi drodzy? Otóż wychodzi na to, że cały mój misterny plan, no właśnie, w sensie... Ale ja mam pecha, jeszcze mi kilof pękł. Ja mam w ogóle żelazo. Ej, mam ile żelaza? Bogactwo, dobrze. Fajnie, bardzo sympatycznie. Ja bym chciał może do Netheru w końcu się wybrać, <laughs> zobaczymy. Może mi się uda. Chciałbym to zobaczyć. Ła! No złaź, co ty robisz, Andrzej? No Boże, nie zmieścimy się tutaj, Andrzejku kochany, bo mnie cały czas mnie blokujesz. Całe życie mi stoisz na drodze, Andrzej. Nie, generalnie chodzi o mój plan na to, gdzie miałem zamieszkać. Już jedziemy w to miejsce, bo w poprzednim odcinku też pisaliście, że naprawdę nie był to dobry pomysł, żebyśmy zamieszkali sobie zaraz nieopodal tej wioski, nieopodal tamtej góry i wybudowali, znaczy w sensie, że ja wybudował po prostu wyspę i na takiej latającej wyspie sobie zamieszkał. I co jest tutaj przykre, w sensie, czy nie, że przykre, jest to dobra, bo kręcę, kręcę i nie umiem powiedzieć. Chodzi po prostu o to, że za granicą jakiś youtuber, nie wiem, pisaliście mi w komentarzu, że właśnie dodał odcinek też z Minecraft Hardcore, w ogóle o co chodzi, że będzie mieszkał na latającej wyspie, czy coś takiego. Mówię, o co tu chodzi? I najgorsze jest to, że gdybym ja teraz zrobił to samo, zamieszkał na takiej wyspie, ludzie przyjdą i będą pisali, że po prostu to jest, wiecie, że ściągam ten pomysł od gościa. Przecież nie mogłem sam wpaść na podobny pomysł, no nie? I mimo tego też pisaliście, że TG mi zbudował taką wyspę. Okej, tam chyba patrzyłem. Faktycznie coś takiego stworzył, ma tam wyspę i u TGMiego też w komentarzach pisaliście, że ten ziomek za granicy zrobił to samo, no, po prostu. I boję się. Strasznie się boję tego, że jeżeli ja bym coś takiego zrobił, tutaj sobie taką wyspę, to po prostu będę miał taki spam, taki nalot ludzi, którzy no, może nie tyle co by chcieli źle, ale będą pisać, że po prostu ściągnąłem to albo od TGMiego, albo od tej drugiej osoby. I nie to, że wiecie, i to nie jest wina tych osób, że <laughs> mają wyspę i tak dalej. No taki pomysł wielu ludzi może wpaść. Po prostu boję się to zrobić, nie chcę chyba mieszkać na takiej wyspie, żeby po prostu nie było u mnie teraz fali hejtu na komentarzach, że kopiuję pomysły, no bo przecież musiałem to skopiować, bo mogłem wpaść na taki pomysł sam. Mimo że od 3 dni o tym mówiłem, od początku tej serii i nie wiem, co mam zrobić, naprawdę. Myślę, że raczej odpuszczę tą wyspę, ale w razie czego proszę was, napiszcie mi w komentarzu, co wy wszyscy o tym sądzicie. No bo no mówiłem o tym, no kurde. Totalnie nie wiem, co miałbym teraz z tym zrobić. I boli mnie to, jest Przykre. Tylko mówię, no nie w żaden sposób, że o te osoby, tych twórców, tylko no o ludzi, bo ludzie faktycznie przyszli i hejtowali, bo już się takie zresztą pojawiały komentarze, no, że ktoś to zrobił, więc skoro ja to chcę zrobić, to już jest plagiat czy tam kopia. Nieważne, no. Moi drodzy, trzeba ogarnąć jedną istotną rzecz, mianowicie boję się to ciut zrobić, bo muszę zejść do podziemi. To jest straszne, w sensie, boję się zginąć, to jest czwarty odcinek, wiecie, nie chcę tutaj kończyć za szybko tej serii, ale musimy to zrobić, bo potrzebuję diamentowy kilof. Chciałbym po prostu spróbować wejść do Netheru, zobaczyć, jak tam jest, <laughs> czy będę się stresował i czy uda mi się cokolwiek tam, wiecie, dostać, w sensie, czy blisko będę miał jakiekolwiek rzeczy, nie? W tym Netherze, jeżeli chodzi o, nie wiem, o bastion jakiś, no wiecie, o co chodzi, no, nie umiem się wysłowić. Tak więc jeden diament mam. Teraz ja muszę zejść na sam dół i dorwać jeszcze dwa diamenty. Cykam się troszkę. Wiecie, co ja bym potrzebował? Napiszcie w komentarzu, proszę, napiszcie mi. Z czego robi się totem nieśmiertelności, bo to jest rzecz, która naprawdę może mnie tutaj wybawić. Z takim totemem jestem, wydaje mi się, w stanie przetrwać trochę dłużej, tak? Bo totem uchroni mnie przed śmiercią, ewentualnie gdybym spadł jak głupek, jak w ostatnim odcinku, gdzie praktycznie zleciałem na ryj tam do podziemi w kopalni, więc muszę się pilnować i załatwić sobie taki totem. A totem skąd się bierze? Nie wiem. Ktoś mi pisze. Znaczy tutaj nie muszę się tutaj bać, no bo tu już byłem, tutaj już jest spokój, ale pytanie, czy uda mi się znaleźć te diamenty. Proszę, trzymajcie kciuki, żebym jak najszybciej te diamenciorki dorwał, bo nie chciałbym za długo tutaj jednak chodzić, ginąć. Tędy było zejście? Czekaj. No to chyba nie tutaj. To nie w tą stronę, to nie w tą mańkę, Andrzej. A, i pieska musimy ogarnąć, bo macie imię znaleźliście, więc mam nadzieję, że uda mi się to jakiegoś szkieleta dorwać. I najwięcej łapek, a 210 łapek miał komentarz, żeby nasz piesek nazywał się Gałgan albo Gałganek. Tak, no możecie sobie sprawdzić zresztą. Więc taką nazwę chyba trzeba będzie mu przybrać, mi się wydaje. Więc no to ogarniemy, jak wyjdziemy już sobie do góry. I myślę, że jeżeli będziemy budowali, no, z tą wyspą cały czas nie wiem, naprawdę biję się z myślami w głowie, co ja mam z tym zrobić. Rzeczy właśnie tego typu, gdzie będę tworzył coś dużego, coś czasochłonnego, będę starał robić się na live'ach, uważając maksymalnie, żeby nic mi się nie stało. I myślę, że zapisy z tych live'ów będą pojawiały się właśnie tutaj też na tym świecie po prostu. Więc, znaczy na tym świecie, na kanale, żebyście mogli sobie to obejrzeć. Dobra, gdzie było przejście do tamtej kopalni, przepraszam, bo gdzieś było 100%. Jest na 40 poziomie. Jakbym zszedł tam na dół, okej, tutaj była ta dziura, chociaż tyle wiem. O Jezus, się cały czas boję, że to jest creeper. Czy jeżeli ja w tym momencie dojdę tam w jakiś dobry sposób na dół, czy znajdę diamenty? Jak mogę to zrobić? Tam są dwa creepery już widzę. <laughs> Sympatycznie! Dobra, musimy zejść tędy. To jest jedyny plan, jaki mogę teraz w tym momencie zrobić. Oj, ups. <laughs> Zaraz zginę 100%. Dobra, idziemy tutaj. Ale idzie świetnie, słuchajcie, idzie świetnie. Ja bym chciał mieć mimo wszystko zrobione to tak, żebym widział cokolwiek tutaj na dole, nie? Plus pochodnie, oczywiście pochodnie, żeby żaden gałgan mi się tutaj nie stworzył. Creeperów nasrane, tam nawet stoi creeper. <gasps> Ty, ja muszę uważać, bo po tej stronie też może być creeper. O fuck, ja całkowicie o tym zapomniałem. A co jak mi spadnie zaraz na głowę? Boję się. Ja coraz bardziej się boję, zaczynam się już w głowie nakręcać tego, co się tutaj zaraz stanie. Muszę nasłuchiwać, czy nie ma żadnego creepera, bo będzie tragedia, jak jakiś tutaj się pojawi.
Dobra, trzeba porozświetlać. Jesteśmy na poziomie, moi drodzy, już niedaleko w zasadzie, niedaleko. Kawałek nam został na sam dół, ale... <laughs> Ja wiem, że normalnie bym sobie zeskoczył do tej wody, ale to jest jeden z najgłupszych pomysłów, jaki chyba mógłbym zrobić w tym momencie, serio. Dobra, to do dum lecimy jeszcze trochę na dół. Jeszcze kawaluntek i będę chyba mógł już stąd wyjść. Okej, jesteśmy znowu dalej. Gdzieś był creeper, z czego pamiętam. Tylko nie mogę tutaj za bardzo schodzić jeszcze. To i tak chyba na razie nikt nawet do mnie nie może podejść. Mam chyba to tak zorganizowane, więc też jest git. Schody są całkowicie oddzielone chyba od tego wyjścia, ale nie jestem pewny. A! Wpadł gałgan do lawy, dobrze słychać, świetnie, podoba mi się taki dźwięk. Takie dźwięki mogę słyszeć. Dobra, słyszę wodę, więc jesteśmy chyba już dość blisko. Okej, widzę nawet, że jesteśmy za nisko. Chodź, mieczem bij, nie kilofem, co ty robisz? Dobra, jest kość, tyle dobrego. Ej, ja tutaj przyszedłem bez jedzenia. Ja tu wziąłem i przyszedłem bez jedzenia. No co za... No... Słów w języku polskim brakuje, żeby opisać po prostu moje haniebne, głupie zachowanie. Nie wziął jedzenia ze sobą do kopalni. Ja pierdzielę, pół godziny idę, 12 minut idę. Ale Boże, no to bez jaj. Czemu ja w życiu taki słaby jestem w Minecrafcie? Tragedia. Ja to muszę sobie zabudować jakoś, bo spadnę. <laughs> To 100% spadnę. Ale przecież jedzenia tutaj w ogóle nie mam. Mam trzy jabłka mam. A co mi po trzech jabłkach? Co ja z trzema jabłkami mogę zrobić? Przecież z tego nawet nalewki nie zrobi, nic z tego nie zrobi, soku nie wyciśnie. Z trzech jabłek? Trzech jabłek to może co najwyżej postawić komuś na głowie i do tego strzelać. Bez sensu, musimy lecieć do wioski. Jeżeli nie będzie w wiosce żarcia, w sensie siana, chyba powinny być też snopki siana, nie? W sensie nie wiem, ile ich tam powinno być, ale kurde, wydaje mi się, że coś tam jednak powinno się znajdować z tych snopków. Ja wykopałem tylko kilka, nie miałem zbyt dużo chleba przecież. No jak trzeba będzie, no najwyżej otłukę tej kilka mobów, no co mam zrobić? Potrzebuję żarło, <laughs> którego nie mam. Co to za wioska, która nie ma? Ja wiem, że już tutaj byłem i siano zbierałem, nie? Ale wydawało mi się, że trochę więcej tego powinno tutaj być. A tutaj tylko jedno? No sobie jaja chyba ktoś robi. Ja nie mogę, ty. Ale przypał. Dobra, musimy zrobić tak, to jest pełno krów. Trzeba się podzielić jakoś. Muszę wybrać, zostawić tak, żeby z dwie zostały krowy, żebym jedzenie dostał. 4 mięska, nice. Chodź tutaj. Andrzeju, nie denerwuj się. Dobra. Krów jeszcze jest tutaj pełno, ej, jak fajnie, chociaż jedyny plus tego, że tutaj jestem, w sensie, <laughs> że to jest takie pole otwarte. Są świnki, świnki też możemy utłuc. Ja bym tam się jeszcze przyjechał, może gdzieś tam będzie druga wioska. Jest szansa, że znajdę diamenty, nie musiał wtedy chodzić po kopalniach, bo tak się boję do tej kopalni chodzić, mam nadzieję, że mi to minie za jakiś czas. Jak będę czuł się już trochę pewniej w tej grze, ale na razie to jest tragedia. Przejedziemy się na szybkości, chcę zobaczyć, co tam jest po prostu. Naprawdę, zależy mi na tym, żeby to sprawdzić. Jakiś inny biom, tutaj też pełno mobów, ale ich jest tutaj... Znaczy da, fajnie, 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 że jest ich tak dużo mimo wszystko, nie? Ale okej, tam jakiś biom się zmieni. Dobra, ja zawracam, bo nie ma co tak latać po nocy. Zaraz będzie noc i Jeszcze mnie utłuką. Jadę do wioski się wyspać. Żarcie mam ile? No dobra, powiedzmy, że starczy na tą wyprawę po diamenty. Idziemy, zdobywam, zobaczmy, co jest w Netherze. Mam nadzieję, że Nether też fajny jakiś się zespawnuje, nie? Że w Netherze nic mnie tam nie dorwało na samym początku od razu. Bo te świnie są najgorsze. Ciąg Andrzej do światła, dobrze, bo to spać trzeba by było. No i tak jak mówiłem, jeżeli będę wiedział, co robić, myślę, że w następnym odcinku już to ogarnę, co będzie w planach. To myślę, że się weźmiemy już za budowanie powoli, nie? Za ogarnianie sobie tego przybytku, w którym będę mieszkał. Zobaczymy, czy to będzie wyspa, czy coś innego. Ogarniemy, pomyślimy i pewnie będzie jakiś tam live'ik, myślę, z zapisem, więc... Dobra, czas ruszać po diamenty. No i pierwsza rzecz, którą też będę musiał zrobić, jak już będę miał dom ogarnięty, to farma żelaza. Po co? Bo dzięki farmie żelaza będę miał dużo bloków żelaza. Z czego się orientuję, jeżeli zrobię sobie beacon z wieloma po prostu tymi blokami żelaza, będę miał boosty, tak? Które też pomogą mi przetrwać, przynajmniej w okolicach domu, więc to jest konieczność, którą musimy zrobić też w pierwszej kolejności. A z racji, że już kiedyś robiłem taką farmę żelaza, to wiecie, że to będzie długi odcinek albo długi live. Dobra, ładujemy się tutaj. Dawaj, tu kleimy, ty sobie zostań, ja sobie przypalę jeszcze jedzenie i śmigamy na dół. Swoją drogą, bo teraz czekam i tak myślę, nie? No bo jakby jedynym planem na razie do tej pory było, żeby zrobić sobie tą wyspę. Ale jeżeli do tej pory oglądacie, to proszę was, napiszcie w komentarzu jakąś propozycję, jak moglibyśmy zrobić dom, żeby on był w miarę bezpieczny, oddzielony po prostu od mobów. Tak, żeby nic mi się tam nie dostało. Proszę, napiszcie, zobaczymy, może ktoś faktycznie wpadnie na lepszy pomysł niż ja do tej pory. <laughs> Po prostu i będziemy mieli już punkt, żeby się zaczepić. A tymczasem <sighs> zróbmy to po prostu. Idźmy tutaj. Mam nadzieję, że się uda to przeżyć. Wiecie, jak gdybym grał sam dla siebie na tym świecie, czy wy byście grali? Aż tak byście się nie stresowali, no bo to nie jest nic takiego stresującego. Ale jedna rzecz tutaj jest dla mnie akurat straszna, że jeżeli ja zginę, to tracę serię w tym momencie na kanale. Drugiej serii, drugiego sezonu raczej nikt nie będzie oglądał, jeżeli pierwszy zakończył się w 3 odcinkach. I wy tracicie też możliwość oglądania. Dlatego jest to dla mnie bardzo ważne, <laughs> żeby to wszystko utrzymać i strasznie stresujące, jeżeli dochodzi do sytuacji, kiedy naprawdę mogę zginąć. Mam nadzieję, że będzie dobrze po prostu. Wiecie, co jest najgorsze? Że tutaj jakby jest pełno tych takich górek, nie? I praktycznie w każdym momencie jakiś creeper może mi tutaj spaść. Tego się chyba boję naprawdę najbardziej. Dobra, nie idziemy tędy. Ja to sobie zakleję. Ja chcę jeszcze dalej pójść. Ja chcę jeszcze dalej, jeszcze niżej i dopiero wtedy będę czegokolwiek szukał, bo tak to się boję jeszcze. Jezus, czy wszystkie moje odcinki muszą rozpoczynać się od tego, że drę ryja, bo <laughs> coś mi się dzieje <laughs> niefajnego. Praktycznie każdy. Dobra, jest takie coś. No nie wyjdę tutaj, no! Za bardzo się boję, to jest za dużo możliwości. Dobra, ja zostaję na tym poziomie, ja tutaj kopię, tutaj 100% mi się uda znaleźć diamenty. No patrzcie, przecież to jest...
Że to jest tak proste znaleźć te diamenty tutaj. Jak tutaj nie będzie, to wyjdę, ale <laughs> proszę, bądźcie. O! No, Boże, znowu się przestraszyłem. Nie, jest git, jest git. Czekajcie, bo tutaj teraz tak. Granit, tam jest granit, tam jest granit. Mam wykopane chunki. Chunk, nie cały chunk, ale jest szansa, że tutaj w środku znajdę teraz diamenty. Ja wiem, że jest dużo cień gdzieś tutaj, bo dużo milczę. Odcinek też jest długi, nie mam zielonego pojęcia na razie, ile to będzie nawet sekund chyba. O, open kill off. Dobra, mam drugi, dobrze, że zrobiłem. Mądry ja, mądry po szkodzie. Elegancko. Dobra, kopiemy w tą stronę, jest węgiel, jest żelazo. Jest! Wow! Chłopie, przecież by tego nie znalazł! No pa! No kto to tak ukrył? Moje pierwsze diamenciorki! Ale luksus jak dużo, fajnie. Boże, jak mi się podoba, o to chodziło. Ale jak ukryte, kto to tak schował? Ja pierdykam, dobra. Idziemy, robimy to. No ja nie mogę, ale na farcie, ja nie wiedziałem. W ogóle pierwszy raz w życiu chyba rozkopałem węgiel, znajdując w ten sposób, patrzę, a w środku diamenty. What the fuck w ogóle. Jaki? Ominąłbym to, bym to siedział kolejne pół godziny przy poszukiwaniu diamentów, nie? Ja nie mogę, ale ktoś to schował. Znaczy ktoś, wiadomo, że to się samo wygenerowało, nie? Ale rozumiecie, o co chodzi. Dobra, idziemy stąd, jak się cieszę, że to zrobiłem. Że znalazłem tak szybko, w tak łatwy sposób. Uff, mamy to, można iść w jeszcze gorsze miejsce w zasadzie. Nie wiem, czy się cieszyć, czy bardziej się jeszcze bardziej stresować. Zobaczymy, co tam będzie u góry. <coughs> I przy okazji jeszcze 4 węgle. Okej, co mogę sobie zrobić? Mam 5. Mogę sobie zrobić miecz diamentowy i to nie jest głupie. Diamentowy miecz, wydaje mi się, że też mi się przyda. Ale z drugiej strony miecz chyba bym odpuścił i zrobił sobie stół do enchantowania. Bo potrzebuję do stołu 2 diamentów, no nie? Bo muszę też jak najszybciej ogarnąć sobie enchanting, żeby mieć max ochronę, mieć z głowy, nic mnie nie obchodzi. Trzeba lecieć prosto tutaj szybko z tematem, moi drodzy, żeby w jak najszybszym tempie czuć bezpieczeństwo. I się nie bać po prostu tutaj grać, nie? Dobra, robimy to. Diamentowa patyk mamy. Nice. I teraz tak, jedyne co mi teraz pozostaje, to dostać się do tego punktu, gdzie był Nether. Nie wiem, ile tam brakuje bloków, znaczy może uda mi się to jakoś ogarnąć. Ja wezmę sobie z żelaza, jeszcze zrobię, żeby nic mi teraz tutaj nie wyszło. Z żelaza zrobimy sobie wiaderko na wodę i jedziemy, dawaj. No, dawaj! Jędrek! Co ty robisz? Dobra, dobrze jest. Z czego pamiętam, chyba tą górą dojadę do miejsca, gdzie był ten portal, no nie? To było tam na końcu chyba. Boże, tu są lamy w ogóle. No, lamy do czegoś się przydają? W sensie... Napiszcie, po co są lamy, bo <laughs> nie do końca się orientuję w ogóle. W sensie można ją oswoić, z czegoś się orientuję. Chyba lama może mieć skrzynkę do noszenia rzeczy, ale nie wiem, czy to jest na tyle potrzebna rzecz, żeby ją przytargiwać do domu. Nie mam pojęcia, chyba że tak będę chciał kiedyś sobie stworzyć farmę. Czemu znowu idę po ciemku? Czy ktoś jest mi w stanie to wytłumaczyć? Zawsze tak samo to wygląda, jakaś tragedia. Dobra, tutaj jest jeden. Dawaj, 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 wykop. Bo noc idzie, Boże, dlaczego noc znowu? Nawet nie mam się gdzie przespać w tym momencie, dawaj szybko.
A nie, muszę te dwa podmienić aż. O Jezu, dużo tego potrzebuję. O panie, ja dam radę? Tak, jest tutaj dużo obsydianu, ale dobra, no to bez sensu, bo jest noc, ani się nie wyrobię. <laughs> Ja naprawdę nagrywam tyle materiału i wychodzi potem z tego tak krótki odcinek, przez to właśnie, że robię tak głupie rzeczy i muszę się teraz wracać, przespać, żeby wrócić z powrotem tutaj do tego miejsca. Tragedia! Udało mi się? Zrobiłem to? Czekaj. Nie wejdą, nie? Bo ja się boję, ale nie pójdę... Teraz nie pójdę spać przecież. Po ten mały gówniak jeszcze lata. Gdzie on jest? Chodź, hop, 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 hop. A czemu? Gdzie on pobiegł? Za ojcem leci w ogóle wywalony! Skąd ty żeś się wziął? Ty. One zeskakują? Co się dzieje? Gdzie on jest? Co wy robicie w ogóle, mi wytłumacz? Co jest z tymi mobami nie tak? Jak mam ich utłuc? Nie dotknął mnie nawet! Jak jestem skillowy, dobrze. Drzwi otwarte, zapraszam. Zrobię was. Fu! Nie zrobię was! Czemu was tak dużo tutaj nasrało? Dobra, dawaj go. Dawaj i chcę iść spać. Proszę spać. Jest! Mam to! Elegancko. Uff. Jest? Poszli? Nie, no jeszcze więcej ich tutaj. Skąd oni się wzięli w ogóle? Skąd ich tyle tutaj nawaliło? Ty to... Daj tą łopatę, fajna. Znaczy, wiadomo, nie enchantowana, to niepotrzebna, ale fajna. Ej! Dlaczego ja latam z kamiennymi rzeczami, jak ja już mam tyle, że... Jaki głupek. Przecież ja mogę sobie zrobić normalnie już żelazne rzeczy, ja dalej latam z kamiennymi. Jak ja w tym... Skąd wy się bierzecie? Ja pierdzielę kolejny, toć oni... Ja nie wiem, no. Skąd ich się tutaj tyle wzięło? Ludzie, że to jest w ogóle nie do pomyślenia, skąd oni aż tylu ich tutaj się wzięło. Poszło won do domu, do siebie, do tego, to co ty robisz? Dobra, jedziemy stąd, Andrzej, dawaj. Robimy to teraz, teraz się uda. Co ty robisz w ogóle? Dobra, stój tutaj. Żebyś mi nie uciekł za daleko, bo nie chcę cię potem szukać po całej wsi. Dobra, stąd sobie kopię, na spokojnie, na spokojnie. Tego jest akurat tak dużo, że mi starczy, żeby stąd przekopać. Będę miał... O, <coughs> od razu zrobię fajny portal. <coughs> Tylko jedyne, czego nie mam, to zapalniczki, ale to chyba zrobimy. Mam żelazo? Jo, zostawiłem w domu, pewnie, że tak! Coś wymyślę. Coś wymyślę, chyba coś uda się zrobić, myślę. Okej, ja potrzebuję 4, 5, 6, 7, 8, 9, o ja pierdzielę, 9. Siekasz cebulkę? Co? O co chodzi? Jaki achievement w ogóle posrany? Kto to wymyślił? O co chodzi w ogóle? Dobra. Raz, dwa. Raz, dwa. Mi zostaje tylko tutaj, ale to brakuje mi chyba jeszcze trochę tego. Okej, brakuje mi jednego, dwóch bloków. Ale to chyba na spokojnie, tym bardziej, że tutaj mam ten, tutaj mam już pełno obsydianiku, dobrze. Okej. I chyba mamy już w tym momencie wszystko, co? To czekaj, pokaż. A Tu. Tu. No i żeby było ładnie, no to zrobię też ten tutaj obok. Zaraz wyżej. <clears throat> Na końcu ten bloczek. Okej, jedyne co mi zostaje to dorwanie zapalniczki. Czy jest to możliwe? Pozostawiłem żelazo. Nie chcę się wracać znowu do domu po tak głupią rzecz, no bez jaj. Tutaj czegoś nie było? Jest krzemień. <laughs> To był obsydian jeden, dobra. Ja mam krzemień, ale nie mam żelaza. O kurde. Dobra, wracam się do domu. Powiem wam, że ten kuń będzie miał taki przebieg po prostu, robiąc non-stop trasy w jedną, w drugą stronę. Ja pierdzielę, ale przynajmniej z konia pierwszy raz w życiu korzystam. To jest fajna rzecz. Dobra, moi drodzy. Wielkopomna chwila, bo wchodzę do Netheru na hardkorze. Co tutaj będzie? Jak to w ogóle wygląda? Mogę się założyć, że wygląda to po prostu pięknie. No pewnie, że tak, jaki portallo kozacki. Dobra, robimy to. Uff, gdzie się pojawi, czy przeżyję tą krótką wyprawę? Czemu tu? Ej, gdzie ja się dostałem? Gdzie ja się dostałem? To jest w ogóle normalny nether? Ej, fajnie w zasadzie tutaj. Okej. Nie wiem, czy gdzieś tutaj znajdę fortecę, ale ważne, że...
Gdzie jest miara, chłop?
Dobra, tak więc moi drodzy, ja wracam sobie do portalu. Mamy to zaliczone, więc będzie można powoli szukać kolejnych rzeczy i przechodzić Minecrafta, żeby jak najszybciej uzyskać ten moment pewności. Tak więc dzięki, że byliście w dzisiejszym odcinku. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już niebawem. Siemanko, cześć. Pa, pa.